Liczba ludności zaczyna spadać. Tak jak Elon Musk zaznaczył na Twitterze, spadek liczby ludności na świecie może być główną przyczyną kryzysu, z jakim będziemy musieli się zmierzyć za pięćdziesiąt lat. Papież Franciszek mianował siostrę Simonę Bramillę prefektem dykasterii do spraw Instytutu Życia Konsekrowanego i Stowarzyszeń Życia Apostolskiego, co czyni ją pierwszą kobietą na czele głównego urzędu watykańskiego w historii Kościoła i w historii ludzkości. Decyzja ta oczywiście wpisuje się w dążenie papieża do zwiększenia roli kobiet w strukturach Kościoła. Cała ta synodalność i inkluzywność tutaj od razu się zapala. Jednak niektórzy krytycy twierdzą, że nominacja ta łamie prawo kanoniczne i tradycyjne nauczanie Kościoła, która rezerwuje pewne stanowiska kierownicze dla duchownych mężczyzn. Dlaczego? Ponieważ zgodnie z kodeksem prawa kanonicznego prefektem dykasterii powinien, powinien być kardynał lub biskup. A to wyklucza osoby świeckie i kobiety. No, oczywiście zwolennicy decyzji, tej decyzji papieża podkreślają jednak, że Franciszek wielokrotnie wyrażał chęć reformy kurii rzymskiej i promowania większego udziału kobiet w zarządzaniu Kościoła.